No hej, cześć, siemano wam wszystkim. Kontynuujemy sobie... Kontynuujemy sobie. Ja dzisiaj plotę 3 po 3, także nie słuchajcie mnie. <laughs> Zapraszam. No właśnie, tak jak wspomniałem na początku odcinku. Plotę 3 po 3. Kontynuujemy sobie w ogóle fabułę w Serious Samie. Jesteśmy w przedmieściach, w Memphis i podążamy dalej, także zaczynamy tam, gdzie skończyliśmy i zapisaliśmy grę. Bez zbędnego gadania. O, czekajcie. A tego się nie da tam otworzyć? No zaraz polecimy, zobaczymy. Oj, chyba się nie, już się zamkło na amen. Ta jest. Ale chyba nie, chyba się nie dało. <gasps> Bum. Krótka piłka, tutaj nie ma zbędnego gadania. Myślę, że cię nie widzę, gościu, co ty? <laughs> Akurat się aż pięknie, idealnie nie schował. Poszedł. Bum. Nie będę marnował 4 pocisków ze strzelby. <clears throat> Czekajcie, czy my... Nie no, zapisaliśmy to tak tam. Wczytała się gra. U, shit. To jeszcze tam coś daleko. A nie, a no tak. Hehehe. Czy coś tu mamy? Tu mamy tabletkę. Oho, tu fajny sekret się pojawiły. Nie, czy to był sekret? Nawet nie zwróciłem uwagi. Czekajcie, tu z prawej strony sobie wszystko przejrzyjmy. Każdą odnogę, bo może coś być schowanego. Ja pamiętam, że coś tu gdzieś było, w jakiś korytarz, jakiś coś schowane. No tu rakiety to się przydadzą, wiadomo. Amunicja mamy full. I tu nic nie ma więcej. Jak już jesteśmy. Pum, tu mamy full. Jedną wiadomość mamy jeszcze. Coś mu nie wyszło. O, już myślałem, <laughs> że można wejść, ale tu ściana. U, tutaj widzicie coś? Coś tu chyba będzie. Tu chyba coś będzie. Shit. Tak coś czułem właśnie. A widać w sumie, no to... Ożeż ty. Ożeż ty. Tu pewnie się pojawi i tu pewnie. Bum, bum, bum. Dawaj, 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 dawaj. Nie? Okej. Myślałem, że 4. Czyli tam to znaleźliśmy. Okej, spoko. Może być. Tu nic. Tu mamy armor. +1.
<laughs> Secret. Joggler? Nie wiem, jak to przeczytać. <clears throat> Has been founded. Yo. Dobra, pozamiatane. Tu chyba musimy otworzyć przez te guziki tam. U, shit, nie trafiłem. O, widzę zielonego. Gnidek, gdzie jesteś? On jest słaby. 3 rakiety chyba. I po nim. Shit. Te kulki to są po prostu... Auto naprowadzenie mają w sobie. Dobra, tu mamy pierwszą panią. Guziczek. Aha. Aha, i teraz pewnie się później otworzą. Jeszcze pewnie drugi guzik na pewno musi gdzieś być. Także zaraz sobie znajdziemy. Jak się wystraszyłem, halo, nic nie widziałem. Tak patrzyłem na amunicję. Ja pierdzielę. Oho, tutaj coś jest, armor. No, nie możemy go wziąć, o szkoda. Tu jeszcze lewą stronę przejrzyjmy i pójdziemy sobie dalej. W poszukiwaniu guzika. Tutaj nic nie widzę zbytnio. No nie, nie ma nic. Dobra, olać to, idziemy dalej. Szukamy drugiego guzika, właśnie. <clears throat> On pewnie będzie po drugiej stronie gdzieś. Ale tak nie widać przez te budynki wszystkie. Średnio z widocznością. Dobra. No, muzyka jest fajna, o właśnie. I zniszczymy sobie pana. Pum. I się otwarły wrota. Mhm. U, zielony zgredek się pojawił. Dobra, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Trzeba go znaleźć i ubić szybko. Możesz ty, kurde. Dwa zgredki zielone. I to nie mam na myśli Shreka wcale, ani <laughs> nic z tych rzeczy. <clears throat> Dobra. Tu chyba pewnie będzie zamknięte. Tak jest. Można się było tego spodziewać. Tu nic nie ma. Dobra. <clears throat> Coś mnie w gardle drapie. Jak zwykle, jak zwykle. W przedmieściach, w pobliżu śródmieścia. Przedmieścia, zamknięte drzwi. Uhu. Dobra. Zawsze to jakieś notatki. Coś my tu mamy ukrytego. O, tam coś jest. Sobie zapiszmy, jakbym nie trafił. O fuck. I nie trafiłem. <laughs> Mogłem bardziej się wypchnąć, że tak powiem, do przodu. No dobra. A jestem ciekaw. Oj, nie zapisuj, tylko <clears throat> load. To to, nie? Jeszcze nie? To to? Bo nie chcę od całego poziomu od nowa przychodzić, a jestem ciekaw, co tam było.
No. Kurde, jeszcze wcześniej. Czekajcie, czekajcie. Zobacz to. Tak? Wczytasz się, nie? Load. Yeah. Co my tam mamy do stracenia? Zawsze podwójna zabawa będzie. Ale jestem ciekaw, co tam było, właśnie.
Here we go!
No nie wierzę. <laughs> Jeszcze kliknąłem save. No, god damn it. To będzie to? Tak? Tak. Ciekawe, ile razy będę wczytywał grę.
Here we go!
Odruchowo zawsze zasejwuję, no god damn it.
Here we go!
No, o! Prawie było blisko. Nie to, nie to, to. Co? Oj, musicie wybaczyć moją... Dobra, dobra, czekajcie, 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 ja to wiem. To będzie... Tak. No, halo. Ja muszę usunąć te save'y. A nie, to to, dobra. Czekajcie, zrobimy porządek z save'ami. <laughs> Severs. Delete. Yeah, delete. To. Dobra, na razie zostawmy, bo usunę jeszcze to i będzie lipa.
Here we go!
Kurde, kurde, kurde. Dobra. Ja to muszę trafić, ja nie mogę trafić w to, no goddammit. O. A, no to rzeczywiście dużo tu było. <laughs> To niezły początek odcineczka. Oj, niezły. Severs, okej. I plum. Dobra. Pod wodą będą pewnie zawsze te ryby, piranie z prądem nas raziły. Tam nic nie widzę. Dobra, ciśniemy tutaj, bo tu nie ma czasu. Tlen mi się skończy, tak będę... Uuu, secret corridor has been... Aha, okej. Oho, to mi się nie podoba. Zostaw mnie, paskudo. Zrobię z ciebie siusi. Mhm. Tu jest guzik. Co to jest za bydle? Jakaś gigantyczna ryba była. Halo. Co to do mnie strzela? Dobra, wciskamy guzik. Ciekawe, co się stanie. Aha, tu się otworzyły. Okej. Dobra, spadamy na górę, na górę, na górę. Dobra, to weźmy sobie lasery. Lepsza broń na te fałszywce. O kurde. Trochę ciemno. Nie wiem jak u was. Chyba sobie podjaśnię troszeczkę grę.
Bum! Szakalaka. O, żeż żaby jeszcze. No patrz, parszywce. No momentami to ciemno jest. Tak nic nie widzę. Dobra, po żabce. Tam jest pancerz tak w ogóle na górze. <clears throat> Ciśnijmy sobie tędy. Zobaczymy, co tu mamy. Tu mamy amunicję, spoko. Granatnik, spoko. Dobra, poszły. Tum, tum, tum. <clears throat> Elektryczności mamy full. Spoko. No to mi się nie podoba. Okej, tu jest ten guzik. A raczej tym guzikiem otworzyliśmy właśnie te drzwi. Tutaj sobie wskoczmy. Dobra. Jaką chyba sekretne, czy nie? Chyba nie. O, secret shield, okej. To taki sekret na widoku, moim zdaniem. Pod wodą nic więcej nie było. O, mogłem się domyślić, że nie doskoczę. Jedną informację mamy. Memphis, kanały. Okej. <laughs> Ją. Oho, kamikaze słyszę. No nie, no ludzie, zlitujcie mi się z tymi żabami, nie lubię ich. Bum. Full amunicji do karabinu miniguna. <laughs> Za co? No w sumie kanały, no ale nie ma co się dziwić, że są te żabiska. Chyba już. Ale nie wiadomo. Ją. Uhuhu. Uhuhu. No to wesoło, dobra, nie? Poszły precz. Gdzieś ten kamikadze coś mu się... Chyba czkawka odbija, bo on tak co chwilę wyje. Ją, rakiety podniesione. Lekki pancerz. O, okej. Chyba wszystko? No i widzicie, czkawkę ma kamikadze. Oj, gościu dobry jest. Dobra, ciśniemy sobie tędy. Ją. Secret passage, sekretne przejście, czy coś w tym stylu. O, ale wężykiem ciśniemy. Co jest? Halo? Uhuhu. Jakieś tutaj tego? No ciekawe, jak ja wrócę stąd, a raczej wyjdę stąd. A temu co? Dobra, nic.
Trochę ciemno, czekajcie, bo nie chcę, żeby... Bo YouTube lubi przyciemnić i boję się, że nie będzie nic widać aż tak. O, tak troszkę sobie przyjaśnijmy. Przyjaśnijmy, Boże, podświetlmy. No i co? Aha, to jest platforma tak w ogóle, okej. Tu więcej nic nie ma, dobra, tylko amunicja, której mamy full. Dobrze jest platforma, bo by była lipa. No to nie jest zły sekret. Może być. Ale w tej grze warto zrobić wszystkie sekrety, bo nigdy nie wiadomo, co ciekawego może być. O, teraz jest jasność idealnie, myślę. No, gościu, nie strasz mnie, ty też. Żaby znowu są. Tak, dobra? Okej. O, nawet chciałem powiedzieć żabiec, ale to nie żabiec, tylko jaszczuroid. Idź mi stąd. Uhu. Dobra. Padł. Rakiety, amunicja. Żabki. Nie. Dobra, po żabach. <laughs> Poszedł mi stąd. Nie macie. Tam nic nie ma? Nie, nie ma nic. Mówię, nie wszystkie sekrety pamiętam, czy coś. Ale no to mi się wydawało, bo tak wygląda. Jakby. Coś się otwarło gdzieś. Otwarło. No, nie zdążyłem trafić nawet. <gasps> Kurde, to się otworzyło. A nawet nie wiedziałem. God damn it. No to lipa. Mhm. O, rybka. Siusi. Przedmieścia, tak, kanały. Długie nurkowanie. Weź głęboki wdech, sam zapowiada się długie nurkowanie i uważaj na te elektryczne ryby. No, co ty nie powiesz. Dobra. No niestety. Rybki będą nas pewnie zadręczały tutaj pod wodą. Idź mi stąd, paskudo. Tu nic nie ma. Ta strzelba to jest dobra, bo to na hita zabija to. Nie trzeba marnować amunicji. Bum. Podniesiona. U. Ej, ożeż ty. O, trafiłem na ślepo, okej. Bo nie wiedziałem, gdzie jest. Tylko słyszałem prąd, który mnie obija.
Zostaw mnie. Dobra, poszło. Tu chyba nic więcej nie ma. Czekajcie, weźmy sobie trochę tlenu. <laughs> Nawdychamy się tlenu. I płyńmy sobie dalej. Ją. Pum, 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 pum. Trzeba jak najszybciej na powierzchnię iść. Dobra. Nie wiem, czy tam coś... Nie, chyba nic więcej nie widziałem przejścia, nic w tym stylu.
Looks like it leads to the surface.
O, no i fajnie. City of Memphis. Fajnie. Metropolia.
Ah, fresh air.
Hehehe. Fresh air. Świeże powietrze. Tak jest. To jest najlepsze. Dobra. Ten mi tu strzela jakimś, nie wiem, seryjką jakąś dziwną. Dobra, ciśniemy sobie następny poziom, a czemu by nie? Dobra, tu mamy amunicji full. Shit. Będzie double kill? Nie. Bum. Tu musimy rakiety użyć, bo to... Ach, dostałem niestety. Bum. Amunicji troszkę, rakiet troszkę. Dobra, mamy full, ok. Można iść dalej. O. <laughs> Szybkie kille. Nie ma co. Dobra. O, nie widziałem, naprawdę. O. Się zdziwiłem. Oho. Shit. O, go rozerwało. Ja lubię ich rozrywać. Hu, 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 hu. Hehe. Dobra, dobra. No, dostał od tamtego. Hehe. U, jeszcze dwóch biegnie. Dobra, double kill. Jeszcze dla pewności poturbujemy ich. Ktoś się rozkrzaczył. Bum. Nie, ty, gołąb, wypadł. Dobra, chcecie grubo, to macie grubo. Są rakiety, spoko. Są gołąbki. Jeszcze lepiej. Co mi tu strzela? Aha, ten gnój. Dobra, mamy go.
Jeszcze pancerz, pyk, elegancko, 200 i 300 healtha. Health, health, dawaj. Jest żyćko, jest. Amunicja jest, spoko. +1 do armora też jest. Można iść dalej. Zobaczymy, co tu się będzie działo. U. Oho. Oż ty gnoju zielony. Napakuję mu elektrycznością. Bum. Coś mi tu... Oho. Poszedł sobie. Bum, bum. Tyle? Nic tam w sumie nie ma przejść żadnych na poboczu. Że tak to powiem. Tu tylko armor. Tam coś pochowane może? Nie, nie ma nic. Fajnie to wygląda wszystko. Podoba mi się. Oho, tutaj to już grubo. Tyle amunicji to tu coś tu grubo może być. Oho, znowu te domki. Ojejku. Oho, znajdźki. Trzeba szukać tych skarabeuszy, czy co tokolwiek jest. Kamikaze, proszę, nie drzeć się na mnie. Dobra, jeszcze trzy takie znaleźć. Okej, czyli przechodzimy przez miasto z rozróbą. Tu myślę, że będzie kolejny. O, właśnie, bo takie palmy i taki domek. Dobra, poszedł sobie. Double kill. Nice. Kucnąć chciałem, ale zapomniałem. To nie ma wślizgu przecież. Dobra, tu nic więcej nie ma. Tam gdzieś przed nami pewnie dwa będą. O, tam może być. O, tam coś biegło. No, chodź tu, gościu. Tutaj, tutaj, bo są palmy. To może być. O, jest, elegancko. Szybko pójdzie. O, shit. A, nie trafił mnie. Może ja też nie trafiłem. Dobra, teraz tak. Uuu. No patrz, jaka paskuda. Otwórz buźkę, proszę bardzo. No kurde, ile ich tu jest. Bum. Poszedł sobie. O ty gnoju. Dobra. Tu jeszcze następny powinien być. Nie trafił, nie trafił. Dobrze, dobrze. Oj, się rozkrzaczył. O, poleciał. Lubię się z nimi bawić. A, 4, okej. Nawet nie ogarnąłem, myślałem, że trzeci to był. Dobra, ciśniemy sobie dalej, wiadomo. Tam jeszcze coś japę drze na nas, okej. Już nic.
Tak? Już? Dobra. <laughs> Dobra, tam nic chyba nie było. Oho. Tu mamy eliksir za to, ale to nic nam nie da. Już się, już się. Bum! Bum! O, piłą na mnie. O, ty. Taki cwany. Bum. Double kill, double kill. Nie. Dobra. Odpuszczamy sobie. Jum. Oho. Ale nie trafiłem. Uhuhu. Chyba dwie wystarczą już. Nie? Ożeż ty. Ciekawe, czy go uwalimy strzelbą. No, chodź tu. I coś tu jeszcze kamikaze jakiś, ale mamy informację. Metropolia. No to, no dobrze, no to wiemy, gdzie jesteśmy. Chyba nic więcej nie było. Ale jeszcze przejdźmy się tutaj w lewą stronę. Zobaczmy tylko, tak zerknijmy. Nie, no tylko budynki, nic tam więcej nie widać. Nie ma. W sumie w tej lokalizacji to wszystko. Oho. Ją, ją. Ją. Kamikaze, tam coś się drze. U, nie. Nie, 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 nie. Dobra, wiecie co? Nie, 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 nie ma sensu. Pum. Trochę Tomigana. Bum. Dobry zasięg i szybkostrzelność. Zobacz, no. Dobra, rakiety podniesione, tu więcej nic nie ma. Ciśniemy sobie dalej. Tutaj duża otwarta przestrzeń, co może być młyn. Hehe. No dużo amunicji pójdzie na tego, no właśnie, niestety. Tu mamy jeszcze rakiety. Sobie kucać można. <laughs> A Ciśniemy, ciśniemy. Rozruba na całego. Dobra, apteczkę mamy. W sumie nie potrzebujemy. O, tutaj. O, żeż ty, kurde. Chyba trafię. Rakietę sobie podnieśmy. O, patrz, nie trafiłem drugą. No trudno. Ale mamy full amunicji. Nie, no nie, no tym, bo to można strzelać z tym Thompsonem do nich nie wiadomo ile razy. Hehe. Fajnie, fajnie. Tutaj amunicja do rakietnicy. Boom, full. Ciśniemy dalej. Tu nic nie ma po boczku schowanego. Oj, a tu co? Kolce. No, nie przeskoczymy. Widzę minigana. Dobra rzecz, dobra rzecz. Tururururu. No, byczek, dawaj, dawaj, dawaj. Serio? No, dawaj, dawaj, dawaj. Byczek, no. No, chodź, chodź, chodź. Jeł, wycwaniliśmy się. No, chodź, no. <laughs> Jest minigun, to będzie grubo. Jest obrotóweczka nasza. O, o. No, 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 no. Dobra, poszedł. Kurde, jaki korytarz wielki. Kto to budował? No i tak trochę amunicji pójdzie, ale po to to jest, żeby nawalać. Obrotóweczka nasza jest. <laughs> Jak to wygląda, o kurde. No w sumie nie minigun, to ile strzałów na sekundę, to ja nie wiem. Ja z pierwszej osoby zawsze lepiej widać, zwłaszcza w tej grze. Wszystko lepiej wygląda. Jum. Kurde, ile ich? A to dobrze amunicja jest, bo już trochę poszło. O, czekajcie, mamy jeszcze taką fajną broń pod tytułem granatnik. I to może być dobre. Łohohoho, panie. Uhuhu. No to wesoło się robi, nie powiem. Jak tyle ich jest, to no nie, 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 nie. Lipa totalna. Strach pomyśleć, co było na najtrudniejszym poziomie trudności w grze. Dobra, granatnikiem ich poramy.
Tylko żebym w te kolce nie wszedł. <laughs> To by było wesoło. Happy end by był. Bum, bum. Bum. Dobra, bum. Mhm. Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, ile ich jest, no ludzie. Tu armia normalnie tych szkieletorów. Skler chyba, czy coś takiego. Oj, no to lipa, lipa. Mhm. Trzeba ich rakietami jeszcze poturbować troszkę. Kurde, niebezpiecznie, nie trafiłem. No dużo ich było, halo. Dobra, mamy za to notatki nowe. Długie nurkowanie, obszar strażniczy. Aha. Minigun. Jeju, mamy broń. 14 kilo. No w sumie ciężki. 1200 pocisków na minutę. A, na minutę, dobra. To sporo, kurde. Ja nie mogę. Uuu. Coś wyczułam chyba bossa. Taka duża, otwarta przestrzeń, no to albo wojna z tymi wszystkimi. Jak tam z czasem stoimy, wiadomo, żeby godzinki nie robić. No, myślę, że dobry pomysł. Jakbyśmy sobie zakończyli odcineczek? Tak, wiem, zaraz będzie hejcik, że czemu w takim fajnym momencie? No, ale pół godzinki wystarczy, myślę, że w następnym odcinku będzie co robić, także trzymajcie się, dzięki za oglądanie, do następnego, pa pa.